Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk, Gazeta Finansowa, a goszczę pana Karola Kamasa, dyrektora marketingu i rozwoju Sodexo Benefits and Rewards Services Polska. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy o benefitach pracowniczych, a punktem wyjścia jest między innymi ta oto historia yy, zaczerpnięta z Twittera. Otóż dyrektor generalny Tesli Elon Musk, który od niedawna dołączył do Twittera jako członek zarządu, zapytał użytkowników Twittera, czy centrala Twittera w San Francisco nie powinna zostać przekształcona w schronisko dla bezdomnych. Nie wiem, czy to było z przymrużeniem oka, ale właściwie logiczne, bo okazało się, że w niej nikt i tak się nie pojawia. Wykaz ewidencji podaje, że szczytowe obłożenie w firmie wynosiło dwadzieścia pięć procent, a średnie poniżej dziesięć procent pracowników. A tymczasem firma ta zainwestowała trzynaście milionów dolarów rocznie w benefity na usługi gastronomiczne dla swoich pracowników, których właśnie raczej nie ma w tej firmie. Więc czy benefity dla pracowników mają szansę być efektywne?
Oczywiście tak. Mają szansę być efektywne. Mogą być one efektywne wtedy, kiedy odpowiadają na realne potrzeby pracowników. Te realne potrzeby pracowników się zmieniają. Chociażby mamy do czynienia z pracą hybrydową, pracą hybrydową, która trochę zmieniła mm, funkcjonowanie pracowników. Tak jak pani redaktor mówiła, dwadzieścia pięć procent to jest maksymalne obłożenie w, w Twitterze. Różnie w różnych firmach to, firmach to wygląda w Polsce, natomiast są firmy, w które przeszły na tryb hybrydowy albo w stu procentach zdalny w znacznej mierze. Więc teraz te benefity, które były związane na przykład z dofinansowaniem posiłków w miejscu pracy, w biurze, no absolutnie teraz nie zdają egzaminu, dlatego pracodawcy przechodzą na benefity dużo bardziej elastyczne, takie, które do, wpisują się w ten model pracy hybrydowej, które umożliwiają realizację tego benefitu nie tylko w okolicach biura, miejsca zatrudnienia, ale również w domu, w, nieopodal szkoły, miejsca przebywania pracowników. I na przykład takim ciekawym rozwiązaniem jest, jeżeli chodzi o te dofinansowanie posiłków, że rzeczywiście spa-, spada udział tych dofinansowania posiłków w zakresie chociażby kantyn, stołówek pracowniczych, a rosną instrumenty dużo bardziej elastyczne, tak jak karty przedpłacone na posiłki, które można zrealizować w dowolnym sposób, albo w miejscu pracy, bo one dają taką możliwość, albo z dala w punktach gastronomicznych, na, na przykład nieopodal, nieopodal miejsca zamieszkania, czy nieopodal po prostu przebywania pracowników. Myślę, że to jest jeden element. Drugi element, o którym warto powiedzieć, to jest również obecna sytuacja finansowa.
Obecna sytuacja finansowa, która jest ewidentnie związana z wysokim poziomem inflacji, z taką um, rzeczywiście sytuacją, w którym na Polaków pogorszyło się, pracownikom polskim się pogorszyło, dziewięćdziesiąt procent badanych twierdzi, że wzrosły wydatki na żywność, wzrosły wydatki na, na codzienne zakupy. osiemdziesiąt procent badanych twierdzi, że ich sytuacja finansowa się pogorszyła, więc te benefity, które są elastyczne, które w jakikolwiek sposób odpowiadają, tak bym to powiedział, na, na bieżące potrzeby związane z wsparciem domowego budżetu, to są te benefity, które, które zdają egzamin.
A czy benefity pracownicze to obowiązek czy dobra wola pracodawcy?
To jest, to jest bardzo dobre pytanie. Oczywiście z punktu widzenia formalnego jest to dobra wola pracodawcy, natomiast praktyka pokazuje zupełnie co innego. Mamy do czynienia z rekordowym niskim bezrobociem, co z perspektywy oczywiście pracowników jest wspaniałą sytuacją, natomiast z perspektywy pracodawców jest to niezwykle trudna sytuacja z punktu widzenia wyzwań, które czekają. Ta konkurencja na rynku pracy jest bardzo duża i pracodawcy dwoją się i troją, żeby, nazwę to, propozycja wartości była jak najbardziej efektywna. I właśnie elementem propozycji wartości pracodawcy jest właśnie zbiór benefitów, które, które oferują swoim pracownikom. Im te benefity będą bardziej elastyczne, będą dopasowane do realnych potrzeb pracowników, tym będą postrzegane jako dużo bardziej atrakcyjne i ten pracodawca będzie no takim, nazwał to by, większym magnesem dla tych potencjalnych pracowników. To jest jeszcze również kwestia utrzymania, tak? Bo to jest jeszcze ten element, którym chyba warto powiedzieć, no bo jedno to jest pozyskanie nowych pracowników, drugie to jest utrzymanie tych pracowników, którzy, którzy obecnie pracują. My widzimy na rynku i nasze badania, badania Sodexo pokazują, że rzeczywiście ta rotacja na rynku pracy jest bardzo duża, bo pracownik no, no, odczuwa inflację, jest ta presja na, na, na podwyżkę, nie każdy pracodawca może zrealizować, więc automatycznie często wychodzi, wychodzi na rynek poszukiwać nowego pracodawcy. I ta dobra polityka benefitowa, polityka benefitowa, która wspiera również pracowników, może stać się takim elementem, który bardzo mocno działa w zakresie utrzymania pracownika.
Państwo badają rynek benefitów. Co w takim razie przyciąga pracowników do danej firmy?
No, tych czynników jest dużo. No oczywiście truizm, to co powiem, wynagrodzenie jest numerem jeden. Każdy z nas jednak pracuje przede wszystkim dla, dla pieniędzy, no taka jest funkcja. Natomiast to nie jest tak, że wynagrodzenie jest tylko i, tylko i wyłącznie jedynym elementem, który, który wpływa na, na atrakcyjność pracodawcy. Bardzo ważnym elementem są te czynniki miękkie, takie jak atmosfera, takie jak relacje w pracy, takie jak docenienie. I tutaj te nasze badania pokazują, że aż osiemdziesiąt jeden procent pracowników uważa, że element właśnie komunikacji, docenienia od swojego przełożonego lub pracodawcy jest elementem niezwykle kluczowym w takim percepowaniu i w postrzeganiu pracodawcy. Trzecim elementem, który jest z takiego pogranicza miękkiego i twardego, to są oczywiście pozapłacowe benefity. I te benefity, które są najbardziej elastyczne, najbardziej uniwersalne i odpowiadają na, no, na najbardziej masowe potrzeby pracowników, są najbardziej atrakcyjne. I rzeczywiście te masowe potrzeby to każdy z nas odczuwa, to jest elementy związane ze zdrowiem, czyli wszelkiego rodzaju opieka medyczna to jest cały czas benefit numer jeden. Bardzo popularny i niezwykle rosnący teraz benefit związany z dofinansowaniem posiłków. Jest to również związane z, ze zmianą prawa, która miała, miała miejsce w tym roku, w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która podwyższyła fiskalne korzyści dla pracodawcy i, i, i pracownika, jeżeli chodzi o dofinansowanie posiłków. Tracą na atrakcyjności te benefity, które są niszowe, które nie adresują wszystkich potrzeb albo no nie są takimi benefitami pierwszej potrzeby, o tak bym to nazwał.
To ciekawa jestem, jak określi pan ten benefit, o którym myśli pokolenie Zetek, czyli osób urodzonych między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym rokiem a dwa tysiące dwunastym, którzy zdaniem według Forbesa, bo to jest wiadomość stąd, za najlepszy benefit od pracodawcy Zetki uważają dni wolne od pracy. Więc moje pytanie brzmi, jak zatem kwestia pokoleniowa zmieniła podejście do benefitów?
Um, nasze analizy pokazują, że są benefity uniwersalne. Są benefity uniwersalne i takimi benefitami uniwersalnymi jest właśnie opieka zdrowotna, opieka medyczna czy dofinansowanie posiłków, które niezależnie czy mówimy z pokoleniem o pokoleniu Z, Y, X, one cały czas są atrakcyjne i one są topowe. Natomiast rzeczywiście mamy do czynienia tutaj z pewnym zmianem, zmianą pokoleniową i takim innym podejściem troszeczkę do pracy. Ten work-life balance, w ogóle ta filozofia well-beingu jest wśród pokolenia, pokolenia Z dużo bardziej istotnym elementem. No i prawdopodobnie dlatego pojawiają się te dni wolne od pracy w, w czubie jako jeden z atrakcyjniejszych benefitów. Um, no tak, no to jest kwestia zmiany pokoleniowej, zgadzam się.
Czyli to nie jest jakiś niszowy benefit, nie jest to niszowe oczekiwanie od pracodawcy.
Nie jest... Mm, tu jest kwestia bardzo, bardzo specyficzna, dlatego, bo mówimy tutaj o, o elemencie jak gdyby oczekiwań pracowników i możliwości pracodawcy.
I rzeczywiście widzimy wśród, wśród Zetek większy akcent i takie, bym powiedział, zainteresowanie tego rodzaju benefitem. Pracodawcy myślę, że jeszcze nie są tam i cały czas ten benefit jest dość rzadkim, rzadko oferowanym benefitem. Natomiast są elementy takie, bym powiedział, przejściowe. Pojęcie workation, czyli, czyli możliwość pracy zdalnej, łączenie pracy i wakacji, czyli de facto możliwość pracy nawet poza terytorium kraju, w którym można de facto pracować z całego, z całego świata. To są takie kroki, które idą mniej więcej w tą stronę. Natomiast podkreślam, że cały czas corem są te benefity uniwersalne, tak jak opieka zdrowotna czy dofinansowanie posiłków i to są rzeczy, które niezwykle cieszą się dużym zainteresowaniem właśnie wśród generacji Z. I to, co jest ważne, to jest elastyczność tych benefitów. Elastyczność, mam na myśli tutaj możliwość zrealizowana w, w różnym miejscu. Mówiłem o, na samym początku naszej rozmowy o miejscu pracy, o miejscu zamieszkania, ale również online, offline. To są takie elementy, które też są kluczowe. Liczba punktów, placówek, które umożliwiają realizację tego benefitu, jest również bardzo ważna.
Trochę pan już zahaczył o to, znaczy wypowiedział się na temat tego, o co ja jeszcze chciałam jednak dopytać. Czego jeszcze dzisiaj wymagają pracownicy od swojego pracodawcy?
Mówiłem o wynagrodzeniu, rzecz oczywista, mówiłem o, o, o benefitach, to jest zawsze, to są dwie kluczowe, kluczowe elementy. Trzecim elementem powiedziałbym, że to jest kwestia takiego, takiej atmosfery, relacji w pracy, pewnego środowiska pracy, kultury organizacyjnej. To jest niezwykle istotne, szczególnie w dobie pracy hybrydowej, gdzie nie buduje pracodawca z pracownikiem takiej lojalności do miejsca pracy. Element dojazdu do pracy zaczyna być mniej istotny. Skoro zaczyna być mniej istotny, to dla pracownika nie jest już tak głównym kryterium. Więc cała ta atmosfera jest niezwykle i, i ważna. Pojawiają się elementy również takiej społecznej odpowiedzialności biznesu pracodawców. Młodzi chcą rzeczywiście, żeby ich pracodawcy byli świadomi, żeby działania były dużo bardziej etyczne, nastawione nie tylko i wyłącznie na zysk biznesowy, ale również na szeroko rozumianą społeczną pomoc otoczeniu, o tak to nazwę.
Miło brzmi. Przyszłościowo. Dziękuję bardzo za ten komentarz. Pan Karol Kamas, dyrektor marketingu i rozwoju Sodexo Benefits and Rewards Services Polska, był gościem Gazety Finansowej. Udanego dnia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.